Ta pasja stała się coraz bardziej popularna wśród ludzi. Mamy coraz więcej miłośników starych samochodów, ludzi, którzy je restaurują własnymi siłami, którzy zlecają restaurację profesjonalnym firmom i z dnia na dzień przybywa ich coraz więcej. Widzimy to rok temu, kiedy po raz pierwszy organizowaliśmy tę imprezę, mieliśmy około czterdziestu samochodów. W tym roku już możemy poszczycić się ponad osiemdziesięcioma samochodami i wiele ludzi tak nie dojechało, bo z pewnych powodów nie mogli. Także widzimy, że z roku na rok ta impreza staje się coraz bardziej popularna i, no i chętnie przyjeżdżają tutaj do nas. Na pewno mamy tutaj takie samochody, jak nawet z tyłu widzimy najstarszego Chryslera New Yorkera z czterdziestego ósmego roku. Tutaj mamy też Chryslera New Yorkera z pięćdziesiątego szóstego roku. Mamy dużo polskiej motoryzacji, nasze maluszki, duże Fiaty, są też youngtimery, także tych samochodów coraz, coraz, coraz więcej. Tutaj pan Józek zaszczycił nas też swoim motocyklem z trzydziestego trzeciego roku, ma dość poważną kolekcję, kolega z Bobowej. Motocykli też dużo przybywa, może nie tak bardzo jak samochodów, ale przybywa.